Cześć, witajcie, witam wszystkich w kolejnym odcinku serii poradnika do Krity. Dziś omówię nową wersję Krity pięć kropka zero beta oraz grupowanie warstw, a także tą trudną do zrozumienia alfę i jej dziedziczenie oraz blokowanie, czyli bardzo ważne funkcje. Nie przedłużajmy już i wejdźmy do Krity. Pierwsze, co się ukaże, to nowa wersja Krity. pięć zero beta. Możecie zauważyć, że różni się dosyć ogromnie od podstawowej Krity cztery cztery. Jednak nie martwcie się, nie trzeba się uczyć programu na nowo, a wersja pięć zero jest naprawdę dobrze zrobiona. Pracowałem w niej jakieś trzy miesiące i w stu procentach mogę Wam ją polecić. Większość zmian nie jest widoczna poza interfejsem, który został zmieniony kompletnie, głównie ikonki. Są teraz według mnie o wiele lepsze. Poza tym ulepszono i przyspieszono Kritę. Program jest stabilniejszy, mimo iż jest to beta. Dodano nowy system pędzli, a także nową funkcję nagrywania swoich rysunków w stylu takim timelapse, przyspieszonym. Aby włączyć nową funkcję, należy wejść w ustawienia, doki i wybrać rejestrator. Tutaj możemy nagrywać nasze dzieła po kliknięciu przycisku nagrywaj i oczywiście podaniu wcześniej ścieżki i szybkości, z jaką to będzie łapać, czyli ile na sekundę. Nowe narzędzie pomocnika pomoże Wam z perspektywą. Można wybierać perspektywę zwykłą czy dwupunktową, ale jego używanie jest dość ciężkie i ja tutaj nie będę w tym filmie o nim zbyt dużo wspominał, po prostu mówię, że takie coś dodali. I dość dużo nowych funkcji do Krity od strony animacji, ale też się dzisiaj tym nie będziemy zajmować. Czyli przede wszystkim tak naprawdę do, zrobili nową betę, nie dodając za bardzo nowych rzeczy, ale poprawili całą Kritę. Myślę, że też mają w planach dodanie dużo funkcji dopiero później. Wszystkie zmiany możecie znaleźć na stronie Krity. Link do oficjalnej strony, gdzie można pobrać Kritę pięć zero, znajdziecie w opisie filmu, a my przejdźmy teraz do drugiej części odcinka. Znamy już warstwy. Jeśli nie, zobaczcie drugi odcinek Krity. Jak nie znacie warstw albo znacie je słabo, to ciężej będzie Wam zrozumieć ten odcinek, dlatego warto obejrzeć drugą część poradnika. Musimy poznać jeszcze dwie ważne funkcje warstw, ich alfę oraz grupowanie. Zacznijmy od grupowania. Grupowanie jest to po prostu łączenie warstw w grupy. Stworzyłem trzy warstwy, na każdej z nich narysowałem koło innym kolorem. Teraz, mając te trzy warstwy, spróbujmy je zgrupować, czyli złączyć. Klikamy na dowolną warstwę prawym przyciskiem i wybieramy opcję grupuj. I tu wybieramy szybka grupa. Tego będziemy używać najczęściej. Zobaczcie, co się stało. Pojawiła się nowa warstwa, u mnie nazywa się grupa cztery i nasza warstwa pod nią. Ta warstwa to właśnie warstwa grupy, a w niej można umieścić inne warstwy. Jedna już jest, jak widzicie. Dodajmy pozostałe dwie, przeciągając je. Pamiętajcie, powinna pojawić się mała strzałka przy przeciąganiu, a warstwa wskoczy jak u mnie pod kolejną, co widzicie teraz na ekranie. Popatrzcie, że te warstwy są tak wysunięte, mają takie lekkie wcięcie.
To właśnie odróżnia je od innych warstw. Gdybyśmy teraz stworzyli nową warstwę nad tłem, to zobaczycie, że nie będzie ona w grupie, nie będzie mieć takiego charakterystycznego wcięcia, bo nie dodaliśmy jej do grupy. Teraz, aby sprawdzić, czy wszystko działa, ukryjmy naszą grupę. Aby to zrobić, klikamy na warstwie grupy, przypominam, na warstwie grupy widoczność. Jeśli wszystkie warstwy znikną, wszystko jest ok i wszystkie warstwy są w naszej grupie. Grupa tak naprawdę pakuje wszystkie warstwy w jedną część, ale cały czas pozostawia je oddzielone od siebie. Zawsze możemy wyciągnąć warstwę z grupy, jeśli jej nie chcemy. Grupę możemy też schować i rozwijać, klikając tą strzałkę. I oczywiście grup możemy mieć kilka, a w zasadzie w grupie możemy mieć inne grupy, w których są jeszcze inne grupy i no sami widzicie. Zobaczcie, tworzy nam się takie drzewo grup, więc teraz pozostaje tylko pytanie, dlaczego tworzymy grupy? Poza tym, że wszystko jest wtedy bardziej zorganizowane i estetyczne, to przede wszystkim tworzymy je dla alf, czyli tej i tej ikonki. Tej ikonki, czyli dziedziczenia alfy, możemy używać tylko kiedy mamy warstwy w tej samej grupie. Teraz usuńmy dwie warstwy i lekko zmodyfikujmy ostatnią. Idealnie. Jak widzicie, mamy jedną warstwę w grupie. Teraz stwórzmy i dodajmy nową warstwę do grupy. Najlepiej robić to przez kliknięcie w warstwę w grupie i ikonki plusa. Teraz kliknijmy ikonkę dziedziczenia alfy na drugiej warstwie, żeby zaświeciła się. I właśnie teraz druga warstwa dziedziczy alfę z pierwszej warstwy. Powiecie, mów po polsku. Ok, już wyjaśniam. Kiedy zaczniemy rysować na drugiej warstwie, zauważymy bardzo dziwną rzecz. Rysujemy tylko po kółku z pierwszej warstwy. Zauważcie, nigdzie indziej. I to jest całe dziedziczenie alfy. Dokładnie mówiąc, rysujemy po wszystkim, co narysowaliśmy w warstwie poniżej, czyli w pierwszej warstwie. Jeśli wrócimy teraz do pierwszej warstwy, zaznaczymy ją i narysujemy na niej drugie kółko obok, a następnie wrócimy do drugiej warstwy, to także, ale tylko po tym kole też będziemy mogli rysować. Myślę, że teraz zaczynacie pomału to rozumieć. Jest to bardzo pomocne w większości rysunków. No dobra, ale teraz włączmy dziedziczenie alfy w pierwszej warstwie. Okazuje się, że ona zniknie. Dlaczego? Bo dziedziczy alfę z warstwy poniżej, której nie ma. Skoro nic nie narysowaliśmy niżej, to nie ma tak naprawdę gdzie wyświetlić się nasza warstwa. Dla rozjaśnienia dam jeszcze jeden przykład. Mam znowu dwie warstwy i na drugą włączę alfę. Nic się nie dzieje, ale jeśli zacznę przesuwać kółko z drugą warstwą, to zobaczcie, że zacznie znikać, bo rysunek pierwszej warstwy to tylko to kółko. I za tym kółkiem nie ma już pierwszej warstwy, więc druga warstwa się nie wyświetli. Oczywiście, jeśli stworzymy nową warstwę, to ona nie będzie dziedziczyć niczego, dopiero jak włączymy alfę. Będzie tak samo zachowywać się jak, jak warstwa druga, bo jeśli warstwa druga też ma dziedziczenie, to ta warstwa trzecia nie dziedziczy warstwy drugiej, tylko jeszcze jedną warstwę niżej, czyli warstwę pierwszą. Ta druga ikona to blokada alfy. Zobaczcie, mam tutaj warstwę z kolorem i teraz zablokuję alfę. To da podobny rezultat. Mogę rysować tylko po tym, co już narysowałem, ale na tej warstwie, nie żadnej innej. I to jest właśnie blokada alfy. Można jej używać, mając tylko jedną warstwę. Na tej warstwie zaznaczamy zablokuj alfę i możemy rysować tylko po tym, co już narysowaliśmy. I to w dodatku jeszcze nie trzeba mieć żadnej grupy. Ta opcja też jest całkiem przydatna. Mam nadzieję, że wyjaśniłem alfy, ale na spokojnie. Teraz dość ważna ostatnia część odcinka, czyli jak tego używać w dobry sposób, bo nieumiejętne używanie potrafi natworzyć błędów i problemów. Narysujmy kulę i pocieniujmy ją z użyciem grupowania i alfy, żeby utrwalić wiadomości. Na początku nowy projekt i na warstwie tworzymy kulę. Jeśli chcecie mieć wypełnioną, to klikamy wypełnienie, barwa pierwszoplanowa i z shiftem rysujemy prostą, ładną kulę. Teraz grupujemy tą warstwę, prawym na warstwę, grupuj i szybka grupa. I jak widzicie, mamy już grupę. Teraz tworzymy nową warstwę i dołączamy ją do grupy. Nazwijmy ją cienie. Teraz, gdybyśmy chcieli ją cieniować, to jak widzicie, będziemy wychodzić za koło i nie jest to fajne. Więc klikamy odziedzicz alfę w naszych cieniach. I teraz już nie wyjdziemy poza nasze koło. Dodam na szybko cienie. OK. I teraz stwórzmy nową warstwę i nazwijmy ją światło. Dodajmy znowu ją do grupy. Pamiętajcie, żeby warstwy dodawać do grupy. I naciśnijmy odziedzicz alfę. I teraz znowu zobaczcie, że będziemy rysować światło tylko na naszej kuli. To teraz ja dodam światła. OK. I tak oto prezentuje się gotowa praca właśnie z użyciem warstw, grup i alf. Teraz jeszcze kilka podpowiedzi i dość ważnych uwag na koniec. Grupę można scalić, klikając prawym na grupę i wybierając opcję scal grupę. Złączy nam to całą grupę w jedną warstwę. Oczywiście łączyć możemy też warstwy, naciskając na daną warstwę i klikając scal z warstwami poniżej. To scali naszą warstwę, którą kliknęliśmy, z jedną warstwą poniżej w całość, czyli z dwóch warstw zrobi nam się jedna warstwa. I teraz jeszcze ostatnia bardzo ważna rzecz. Dużo osób popełnia ten błąd, że zaznaczając grupę zaczyna nagle rysować i dziwi się, dlaczego nie da się rysować, jest taki, można powiedzieć, lag. Pamiętajcie, że grupa to nie warstwa i dlatego tak się dzieje, że zaznaczacie grupę i chcecie rysować na warstwie, która jest nazwana grupą. Musimy zaznaczyć daną warstwę i dopiero wrócić do rysowania. Jeszcze jedno. Za pomocą grupy możemy manipulować wszystkimi warstwami. Na przykład zmieniając przeźroczystość grupy, zmienia się przeźroczystość wszystkich warstw. Tak samo blokując grupę, blokujemy wszystkie warstwy w grupie. Zapamiętajcie sobie, że grupa to po prostu taka bańka, która przetrzymuje w sobie warstwy. Ok, To tyle w dzisiejszym odcinku. Te funkcje, które poznaliśmy, są bardzo ważne i jeśli chcecie rysować lepiej, są niezbędne do tego. Jeśli nadal nie za bardzo rozumiesz, obejrzyj film jeszcze raz. To nie są łatwe rzeczy, ale je trzeba zrozumieć. A ja kończę na dziś. Jeśli spodobał Ci się film, wesprzyj mnie zostawiając lajka i komentarz. Wszystkim dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i poradnikach. Już niedługo. Cześć!